Witajcie. W dzisiejszym odcinku będziemy porównywać, tak jak zapowiadałem wcześniej, dwa wysokie buty, ponieważ but w miarę wysoki uważam, że należy porównywać z butem wysokim, ponieważ one będą raczej uderzać w ten sam target, przynajmniej teoretycznie, ponieważ zawodnik lubiący buty niskie będzie lubił buty niskie raczej. No, porównamy tutaj KD13, CW Cygan, ochrzczone przeze mnie, i Kyrie 6, kolaboracyjne CW z konceptem. No, ale zanim zaczniemy porównywać, pamiętajcie zostawić subskrypcję na kanale, tu się świeci, i pamiętajcie zostawić like pod filmem, czyli polubienie, i skomentujcie, które według Was powinny wygrać i dlaczego się mylę. <laughs> Dobra, możemy zaczynać. A więc tak, nie zaczyna się zdania od a więc. Oba buty wykorzystuję do grania i indoor, i outdoor. No, TCW akurat z konceptem wykorzystałem tylko raz do outdoorowy, ale na przykład Blue Aqua to często zażynałem outdoorowo. Tu mam tylko jedno CW i więcej nie będę raczej miał, ponieważ cena jest wysoka i jakoś do mnie nie przemawiają. No tutaj mam 3 CW i też raczej więcej na razie nie będę miał. No, przejdźmy do samych butów. Jeśli chodzi o wygodę, no bo zacznijmy od tego, bo to są buty w miarę wysokie, więc zacznijmy czy wygodnie, czy mnie cisną w Achillesa. No. Fanem Kyrie piątek nie byłem, jeśli chodzi o wygodę, były dla mnie średnio wygodne i ostatnio nawet na meczu miałem te Kyrie z konceptem szóstki i Kyrie piątki ze SpongeBobem, te Patryki. Dwa różowe po prostu wymieniałem i na pierwszą połowę założyłem tamte, a na drugą te. I zawsze tak robię, że na pierwszą połowę zakładam mniej wygodne buty, żeby na drugą mieć już wygodniejsze. Bo wiecie, buty nie grają, ale jak już stopa troszkę spuchnie, jest zmęczona, no to lepiej mieć wtedy te wygodniejsze buty. No, to jest moja opinia, ale kto zmienia buty za połowę? W tych butach grałem chyba jeden mecz w życiu. Tak to głównie tam z ziomeczkami i tak dalej. I raczej, no tak jest ok. Różnica, ja wiem, że jest lato, no więc oceniam to przez pryzmat lata. Tu może jest dużo mniej napchanych poduszek niż tutaj. Te poduszki są tutaj większe, ale jakoś, nie wiem dlaczego, bo buty są praktycznie tej samej wysokości, ten jest nawet troszkę wyższy, ale Tutaj to wszystko naokoło kostki jest dla mnie jakoś lepiej wyprofilowane, lepiej mi leży, lepiej komponuje się z moją stopą, dzięki czemu jest dla mnie bardziej komfortowo i tak nie pamiętam, że nawet mam wysoki but na stopie, gdzie tutaj tak do końca nie jest i jednak jak mi się troszkę noga przegnie w którąś stronę, jak nie wiem, robię eurostep czy coś, tak, czasami wchodzę dwutaktem, chłopaki, ostatnio nawet dość często, to no niestety czuję to na nodze. No, więc no i jeśli chodzi o ogólne materiały tworzące but, no to ten jest do dupy. Ten materiał jest straszny, nie przepuszcza powietrza, a wiecie, że dotlenienie stopy też jest w miarę ważne, chociaż ten jest w miarę sztywny, ale i tak jest dużo lepiej. No więc punkcik leci dla Kyrie, mamy 1-0. Jeśli chodzi o amortyzację. Amortyzacja to jest fajna, jest git, jest git. Ale tak jak mówiłem we wtorek, tutaj mamy naprawdę dobrą amortyzację. Wręcz bym powiedział, że bardzo dobrą, więc nie ma co kompletnie na nią narzekać. I ta amortyzacja w ogólnym rozrachunku będzie jedną z topek, jeśli chodzi o amortyzację. Więc no, punkcik poleci prosto tutaj. Tu jest, ja nigdy nie byłem fanem jakiejś tej amortyzacji w Kyrie. Dla mnie ona nie jest wybitna, nie wiem. Może zawsze dla mnie kaleczy amortyzacja, jak tu jest za dużo materiału. Jak jest za dużą ilością pianek i materiałów owinięta ta poduszka, to według mnie traci trochę z tej sprężystości. Może to jest celowy zabieg, żeby właśnie ona nie była taka responsywna, ale no to już trzeba pytać twórców i co twórca miał na myśli, co autor miał na myśli i czy na przykład Kyrie nie wymaga tego od swoich butów. No tak jak wiemy, na przykład przy tworzeniu większości butów, no to ten zawodnik, który w nich gra, ma tam wpływ po prostu na to, jak mają wyglądać. Na przykład Giannis tam wzmacniał tymi płytkami TPU z boku, friki, dwójki, żeby łatwiej mu się robiło eurostepy, żeby miał większą panowanie nad swoją stopą przy tym kroku. No bo wiadomo, przy takiej masie, kiedy stawiasz bardzo, on jest bardzo szybki, dynamiczny, stawiasz stopę w bok i ona się zatrzymuje i odbijasz, no to potrzebujesz jednak tej sprężystości dobrej. I to jest to. Więc no, amortyzacja jest lepsza tutaj. No, cóż mam powiedzieć. No, dostosowują po prostu do zawodnika. No. Nie ma jakiejś większej magii. Więc mamy 1-1. Jeśli chodzi o trakcję. Oba buty mają fajną trakcję, naprawdę. Bardzo spoko trakcja. Problem z trakcją w tych butach jest taki, że w poprzedniej wersji była lepsza. W piątkach była lepsza dla mnie trakcja.
Nie wiem dlaczego. No po prostu to jest moje subiektywne odczucie. Mam wrażenie, że lepiej. Nawet chłopaki, kiedy graliśmy mecz ostatnio i tam po prostu patrzyli z boku, to mówili, że w tych wyglądało, jakbym czasami trochę jeździł. No, uważam, że tu jest ok trakcja, ale tu będzie troszkę lepsza. Troszkę lepsza. Nie wiem, jakoś lepiej chwyta mi ziemię. Tutaj jest, naprawdę jest dobra, ale ona jak dostanie, w szczególności jak gracie na jakimś brudnym orliku, tak jak my gramy w Łodzi, tam jakieś liście leżą, orzechy, żołędzie, nie wiem, przepraszam, nie jestem dendrologiem, specjalistą, to i coś się dostaje, to one strasznie jeżdżą. Są super, ta trakcja na hali jest świetna, ale i to na czystej hali, ale wiadomo, na czystej hali to bardzo dużo butów ma dobrą trakcję i często tak właśnie zakurzona hala, czy brudna, czy po prostu dwór weryfikują. No ale też jest inny materiał, zresztą zmiennych jest dużo. Więc no punkcik poleci do KD. Więc mamy 2-1. No. Jeśli chodzi o ochronę moich rozwalonych stawów, to mimo tego, że amortyzacja tu jest lepsza i trakcja tu jest lepsza, to tak jak mówiłem, kiedy wkładam tu stopę, to czasami zapominam, że to jest but wysoki. On naprawdę fajnie trzyma tą stopę. Zawinięty jest tutaj już pod sam koniuszek. Tu sobie zawiązuję. I naprawdę ta stopa fajnie siedzi. Naprawdę jest subcio. Dla mnie, ja się czuję w nich mega bezpiecznie, nie myślę. Tutaj mi się przypomina, że coś mnie tu uwiera i tak dalej. To też tak niepewnie stawiacie tą nogę. Wiecie, o co chodzi, bo będziecie pamiętać, że coś was będzie uwierać czy coś. I nie jest tak zawsze, czasami tylko. Mega rzadko, ale jest tutaj. Tutaj zapominasz, że masz wysoki but. I to jest też duży upgrade dla mnie względem poprzedniej edycji i ja na przykład mega, mega lubię te buciki. Dla mnie to są naprawdę, naprawdę bardzo fajne buty i ja je mega szanuję. Jeśli chodzi o ochronę stawów i takie ogólne zabezpieczenie, czuję się w nich naprawdę tak, jakbym nie miał wysokich butów, a mimo to był opancerzony. Więc leci dla mnie 2-2. Mamy remisik. Kurna, co zaskoczenie. Remis u mnie po 2-2. No niemożliwe. <laughs> No i teraz idziemy ceny do jakości. Ceny do sztosu. No moi drodzy. <laughs> To jest raczej lekki do rozwiązania temat. Ponad 100 zł różnicy ceny na korzyść Kyrie. To jeden. Dwa.
Koncept, Trophies, Graffiti, Asia, <laughs> to znaczy Asia, Blue Aqua, co tam jeszcze było? Na pewno było jeszcze kilka ciekawych CW. Może nie jakieś sztosy, ale ciekawych. Tutaj mamy T i chili. Nic innego. No to, moi drodzy, no troszkę jednak brakuje, jeśli chodzi o sztos. Szczególnie, że ceną te przebijają. I wiadomo, są też już starszym butem niż ten, więc samo to powoduje, że wchodzą na lepsze promocje. A wiadomo, no jak kupić but, to kupić go tanio. Bo cebula we krwi krąży u nas wszystkich. No, nie no, kto lubi przepłacać za buty? Ja nie. No, z Kyrie żadnych nie zapłaciłem retailu, bo uważam, że nie trzeba. No tu też nie zapłaciłem retailu, no ale no, kto by w tych płacił retail? W ogóle nawet to CW leży. To CW jest specyficzne, no nie każdemu leży. Mi tak, dla mnie jest najfajniejsze, chociaż to chili też jest super. No. Dobra, w takim razie 3, 2, wygrywają Kyrie. Kyrie są niepokonane, nie no, są pokonane. Ale no na razie KD dostają sromotne bęcki. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście w następnym odcinku znowu porównania KD i z jakim butem, a jeśli nie, to jakich butów byście chcieli porównanie. No, pamiętajcie jeszcze raz zostawić subskrypcję, polajkować ten film, jeśli dotrwaliście do tego momentu i do zobaczenia. Cześć!